Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Z tym, no to jest normalnie, o jest.
A z tą fontanną, tak?
Wow.
Proszę pana, mnie bardzo zaskoczyli, bo myślałem, że będzie takie płaskie jak w Hołszynie, tak jak pan mówił na Starym Rynku.
No tak, że w ogóle tego tu nic nie będzie, że będzie to równo.
Tak.
Mi- minimalne spadki i, i nie będzie tego.
I zresztą burmistrz, burmistrz wypowiadał się na forum, że na tym będzie można tańczyć, że wszystko będzie można tutaj, wie pan, yy, no, że tak powiem, będzie plac do użytku.
No. Niech, to niech burmistrz pokaże.
No niech, proszę pana, no chyba, że tu na okrągło, to że, a może to się kręci, proszę pana, nie?
W pierwszej parze.
A my nie wiemy o tym, nie? Może to wchodzi w koło.
Raczej chyba nie bardzo.
Wygląda z daleka, nawet jak to nie było skończone, to taki na, brzydki naleśnik, nie? Nie mówiąc po imieniu, jak to wygląda.
No, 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 no.
Ja uważam, że ten plac jest zmarnowany, no.
No tak, ale w, tej, w ten sposób niech, niech pan sobie teraz wyobrazi. Będzie teraz Himilsbach.
No.
Niech postawią estradę, gdzie tu ci ludzie mają stanąć. I, i włączą jeszcze tą fontannę.
Ja nie wiem, gdzie staną. Ja nie wiem, gdzie staną ci ludzie.
No więc, więc ja nie wiem, co ta fontanna ma tu robić. Czy ma tych ludzi odstraszyć, czy przyciągnąć?
Kiedyś miałem tu festiwale chleba i też myślałem, że wrócę tutaj przed pałac, nie? Z festiwalami chleba.
No, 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 no.
No to, to jak ja tutaj wrócę? Gdzie ci moi ludzie się zmieszczą?
No nie, no tu nie ma miejsca. No nie ma miejsca.
Przecież przez mój plac się siedem tysięcy osób przewija dziennie. Ciekawe jak inni, co tutaj może trochę postoję, <laughs> chociaż miałem na kolację jechać. Jak co inni na ten temat mówią tutaj.
Każdy.
Ale może dzieci będą się tu bawiły, no jak będzie woda, nie? Potem lodowisko się zrobi tutaj zimą.
No. No, może.
Na lodowisko jest to dobra rzecz. Tutaj widzę, że woda nie wycieknie.
Witam pana redaktora.
Witam pana radnego. Panie radny, jak się panu podoba fontanna?
Ja y, od razu panu redaktorowi powiem, że fontan, ja w ogóle byłem przeciwko tej fontannie.
Aha.
W ogóle, generalnie.
Maciuś, ja jestem z tobą, masz piątkę.
Bo fontannę uważałem w takich wypadkach, jak jest taki akwen, to się robi na środku takiego akwenu, podświetla się na kolorowo i...
No, to, to, to co mówiłem.
I na płasko, i na płasko, nie?
To, co mówiłem.
Nie, no ale w ogóle na środku jeziora się robi.
Nie, to co mówiłem o, o tym, o, o tym,
Albo, albo na środku jeziora, no.
Tak robi, wszędzie tak jest, no.
o, o jeziorku.
Jest tutaj, jest tam, tam wysepka.
I to jest, to jest pomysł.
Mówiliśmy tutaj z panem, że tamta wysepka, gdzie, gdzie łabędzie były, były idealne, nie?
Tamtą, tamtą wysepkę i oświetlić ją. Piękna sprawa.
No tak, no i w ogóle ten...
Piękna sprawa, oczyścić to i...
I po co tu było?
Wow.
A to był plac na imprezy, był plac na ten, na parking, na to, na wszystko. I po, po co to było się pieprzyć z tym? Nie wiem.
To jak sobie pan wyobraża, jak będzie festiwal Himilsbacha, jak tu ludzie się zmieszczą?
Nie wyobrażam sobie. Nie wiem, nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tą scenę mają, ten, latarnia jest rozkładana ta jedna, a nie wiem, już rozłożyli ją, nie ma jej.
No tak, że tu scena będzie, tak?
Tak, no.
A, bo jeszcze jest latarnia właśnie, która przeszkadza, którą, którą trzeba tego, tak.
Tak, tak, to zdjęli już tą latarnię. Ona jest rozkładana. No i jeszcze powiem, że mają te pałki zniknąć z tego, z, wiesz, ze starego rynku.
Które pałki? A nie, no pałki to miały zniknąć, to rzeczywiście.
One mają iść chyba do tego, na basen.
Ale też trzeba, e, że tak powiem, panią architekt tutaj troszeczkę skrytykować, nie? Za te pałki.
Nie, no ale ja nie wiem.
No.
Wystarczy, kurde, poruszać się trochę po świecie i po Polsce i, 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 i takie sytuacje, i wystarczy coś podpatrzyć, no. Po co, po co wymyślać?
Nie, no tak, zwłaszcza, zwłaszcza na, na starym rynku wsadzić coś takiego, nie?
No nie,
Nie?
To jest w ogóle...
no w ogóle to wiesz.
Żeby...
I to jest osoba, która nie jest jakimś tam projektantem sobie, nie?
To ja mówię, żeby nazwali to nowym rynkiem od razu, nie?
Nie, no tak, ale to wtedy jest inny wystrój, nie?
No to już super, tak, tak, tak.
W Grójcu jak pięknie wygląda, no wystarczy jak się przejeżdża wieczorem gdzieś.
Tak? Widziałem w Grójcu, widziałem.
No, to jest super zrobione. Robi się w takim tym robi się kandelabry, kule takie, wiesz, na to, to jest zawsze efektowne.
Tak.
Zawsze.
Tak.
A to to się silić na oryginalność, która jest błędem, no to najpierw trzeba spróbować gdzieś. Chcę oświetlić w domu kawałek podwórka i przez dwa lata i zobaczyć, czy to ma sens.
Jak, jak to ktoś kiedyś mówił, dlaczego to ktoś próbuje na żywym organizmie, tak?
Tak.
No ale nie, no w Polsce, słuchajcie, no to, to, to jest problem. Polska się nie może rozwijać, bo jest tego typu, na każdym kroku masz tego typu, wiesz.
Ja rozumiem, żeby to kosztowało sto tysięcy, nie? To pal licho, nie? Ale to kosztuje dwa miliony, no.
Nie, ja wiem, no, szkoda gadać. Tutaj była niepotrzebna, po drugiej stronie jest porobione są te, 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 te różne balkoniki i tak dalej.
Tak.
I ten, yy, nie wiem, yy, to jest fontanna na znacznie większy plac w zupełnie innej okolicy, uważaj. Dookoła architektura modernistyczna, to jest modernistyczny kształt, mimo tego grzybka, wiesz?
Tak. Tak, bo gdyby tu zastosowano fontannę w dawnym stylu, w stylu powstawania tego pałacu, no.
Tak, to jeszcze co innego, tak, tak.
Ale ona powinna być za pałacem, a nie przed.
Nie, no tak.
No pewnie, pewnie.
Zwłaszcza, że z tamtej strony
Tylko że trwa dyskusja, gdzie jest front pałacu.
E, to jest dyskusja tych e, pomylonych historyków u nas. No.
No, no, no.
<laughs> Dzięki, dzięki panie radny. <laughs>
sama ta e, fontanna, to nie wiem, ale przecież tu, żeby tu podać, no, to trzeba siły, nie? Przecież tu trzeba od cholery prądu, żeby, żeby, żeby tutaj ta pompa wydała.
Proszę pana, no to przecież pan widział, jak to było wykopane, jakie tu jest maszyneria jest, no.
Nie, no ja wiem, ja, ja wiem. I teraz kto za to będzie płacił? To najprawdopodobniej będzie tak, że to, że to w ogóle nie będzie używane, bo, bo nie będzie, nie będzie nikogo stać.
Ja mam, proszę pana, pomysł. Teraz y, Amerykanie będą bombardować y, w tym.
Niech przy okazji przeleci tutaj któryś.
Ja myślę, że trzeba do, do Obamy wysłać <laughs> maila, Żeby zamiast tam, to tu jedno, nie?
<laughs>
<laughs>
Można to uznać jako no, wyrzutnię rakiet.
Drogi, drogi panie, ale wtedy by wszyscy, cały świat by przyjeżdżał tutaj patrzeć, jaka dziura ładna.
Coś takiego. Ale to już była. <laughs> Przed tym położeniem.
No tak, była prze... <laughs> Dobra, wszystkiego dobrego.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać? T V.